Razem z nami trener Jacek Zieliński. Trenerze, poprosiłbym o kilka słów podsumowania tego meczu kontrolnego.
No naprawdę dobre spotkanie, z dobrej klasy przeciwnikiem, bo wicemistrz Korei Południowej no, postawił wysokie warunki, grali bardzo agresywnie, ostro, zdecydowanie. Ale my przyjęliśmy ten styl gry, mieliśmy swoje sytuacje, oni też mieli. Myślę, że lepiej funkcjonowały w obu zespołach formacje defensywne, więc skończyło się 0-0. Natomiast cieszymy się, że drugi mecz na obozie z rzędu bez straconej bramki. Wiadomo, że dom buduje się od fundamentów. Dla nas tym fundamentem musi być naprawdę dobra obrona i staramy się to robić. Malkontenci powiedzą, że drugi mecz bez strzelonej bramki, ale jestem przekonany, że my to zaczniemy robić.
Tak jak trener powiedział, na pewno bardzo dobre jest to, że tych bramek nie tracimy. A co według trenera będzie kluczowe, aby odblokować się z przodu?
Znaczy, no, będzie parę rzeczy kluczowych. No, musimy zwrócić uwagę na lepsze dopieszczenie, bym powiedział, tych faz przejściowych i płynniejsze wyprowadzenie. Zdecydowanie lepszy serwis, bo ci chłopcy, napastnicy i Adrian, i Shiki muszą być, powiedzmy, obsłużeni w lepszy sposób. No i trochę spokoju, chłodnej głowy w takich sytuacjach, szczególnie w tych bocznych sektorach boiska pod bramką, bo czasami no, mieliśmy sytuację, byliśmy blisko bramki, trzeba było dograć, to się nie udawało, ale ja jestem przekonany, pracujemy nad tym cały czas, że to wreszcie zacznie funkcjonować tak jak trzeba.
Od ostatniego sparingu minęły może tylko 4 dni, ale czy zauważył już trener poprawę w jakimś aspekcie gry?
Znaczy, myślę, że poprawa to jest, jeśli chodzi o defensywę, bo już pełne automatyzmy łapiemy, ja mówię o defensywie, ale w wykonaniu całego zespołu. Lepiej to wygląda, lepsza praca, lepsze te skoki pressingowe, natomiast no, musimy poprawić jeszcze tą fazę przejściową, bo ona będzie kluczem.
Czy wiadomo może już coś co z Radkiem Sewerysiem?
Znaczy, no, ma powiedzmy uraz, który dopiero zdiagnozujemy rezonansem, także na chwilę obecną nie ma żadnych decyzji. Zobaczymy, co będzie.
Jak na mecz sparingowy to chyba widzieliśmy dość dużo takich dość twardych starć między zawodnikami obu drużyn.
No ale my się z tym liczyliśmy, że oni będą tak grali, bo no, tak są po prostu nauczeni. Tam jest taka kultura i to nie jest wcale w złego tego słowa znaczeniu, bo grają agresywnie, grają do końca, nie odpuszczają, są naprawdę bardzo groźnym przeciwnikiem. Więc ja się cieszę, że Nie pękliśmy, nie odstawialiśmy nogi i ten mecz wyglądał naprawdę tak remisowo, no szczerze.
Razem z nami Miłosz Trojak. Miłosz, nie było cię w pierwszym sparingu. Czy teraz już jest ze zdrowiem wszystko ok?
Tak, czuję się już dobrze, miałem lekki uraz pleców. Z trenerem rozmawialiśmy, że odpuścimy tamten sparring, żebym wrócił do pełni zdrowia. Dzisiaj było zaplanowane, żebym zagrał 60 minut. Tak też się stało. Potem z trenerem od przygotowania dobiegałem sobie resztę, tak jak zaplanowaliśmy. Cieszę się, że jestem już zdrowy i mogę pomagać drużynie.
Jako obrońca na pewno jesteś zadowolony, że zagraliście na zero z tyłu, ale jednak trochę może niepokoić, że jest to już drugi mecz na zero z przodu.
No na pewno dużo trenujemy tej obrony, bo tak jak nowi trenerzy i obecny trener zrobili teraz, żebyśmy nie tracili tych bramek, bo wiadomo, jak nie tracimy bramki, to przynajmniej mamy jeden punkt, a mamy też dużą jakość w ofensywie, gdzie wydaje mi się, że zawsze możemy tą bramkę strzelić. Na pewno dużo ćwiczymy tej obrony. Na pewno też będzie, myślę, że w przyszłym tygodniu i ofensywa, bo tak jak powiedziałeś, ja na pewno cieszę się z tego, że jest zero z tyłu, ale z przodu też musimy sobie stwarzać sytuacje, które na pewno z biegiem czasu przyjdą.
Mimo że to był tylko sparing, to trzeba przyznać, że rywal, no delikatnie mówiąc, nie odstawiał nogi.
Tak, na pewno był to, nie ma co im ujmować, na pewno bardzo dobry zespół piłkarsko, bo wydaje mi się, że bardzo dobrze grali w piłkę, do tego dołożyli dużą taką dozę agresji, na pewno wartościowy sparring. Tak jak mówisz, nie odkładali nogi, my też myślę, że nie odkładaliśmy tej nogi. Mecz bardzo wyrównany, oni gdzieś prowadzili grę, ale no to też nasza jest taka trochę taktyka, żebyśmy właśnie wychodzili z tej niskiej obrony do kontrataków. Mamy bardzo szybkich zawodników z przodu. Na pewno cieszy zero z tyłu. Tak jak mówiliśmy, mam nadzieję, że przyjdą te bramki, bo musimy po prostu mecze wygrywać.
Więc tylko na koniec zapytam już tylko o te bramki. Co według ciebie będzie kluczowe, żeby poprawić, żeby te bramki w lidze wpadały?
Uważam, że fazy przejściowe będą u nas kluczowe. Mądre przyjęcie, podanie do przodu, zgranie i rozegranie tej akcji na skrzydłach, gdzie mamy takich zawodników jak Fornalczyk czy Długosz, którzy mają ponadprzeciętną szybkość i myślę, że to będzie nasza siła w tej rundzie.
Razem z nami Michał Niedbała. Michał, jak ocenisz swój występ w dzisiejszym meczu?
Dzień dobry. No, występ oceniam jak najbardziej dla plus. No, dla takiego młodego chłopaka jak ja, ale też dla każdego, no, powinno być to cenne doświadczenie po prostu, z którego musimy wyciągać Jakieś zalety, a i wady, które musimy po prostu poprawiać.
Dostałeś dzisiaj pierwsze minuty w sparingu na tym obozie i mu trzeba się cieszyć z tego, że jest czyste konto.
Oczywiście, że tak. No, cała nasza czwórka na to czyste konto pracuje, jak najbardziej na treningach i w meczu. No, pomagamy sobie w treningach, więc pchamy siebie cały czas do przodu.
Czy był dzisiaj lekki stresik przed debiutem?
Nie, nie było. Radzę sobie ze stresem.
No to zawsze tak mówią, że zwłaszcza jeżeli chodzi o bramkarzy, to ta pewność siebie jest kluczowa.
Tak, no nasza pozycja jest taka nacechowana, że ta pewność siebie musi być.
Czy liczysz już albo wiesz może, że zagrasz kolejne minuty w następnych sparingach?
Będę czekał na swoją szansę.